Co jest w ogóle, Boże święty. E, co? Ej, czy, ja, jak? Jak? Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet. A ten odcinek jest mega strasznie na spontanie, ponieważ w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać na koncie mikalo dwadzieścia sześć, ale będzie coś innego, ponieważ zmienię hasło na bardzo proste i zobaczymy, czy przez cały odcinek, który będę nagrywać, czy ktoś mi się włamie, no ponieważ, no jak wiecie, proste hasła to wiadomo, że ktoś może sobie yy, niepostrzeżenie tak wpisać jakieś proste hasełko i może je odgadnąć. A ty, drogi widzu, zostaw łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło, jeżeli tak zrobisz. I znajdujemy się na M S P, ponieważ po prostu zmienię te hasło, bo na B S P nie ma możliwości zmiany hasła, jedynie na M S P. Głupie, głupie, nic nie poradzimy, to jest wina oczywiście M S P. No i zasubskrybuj ten kanał, musi być szary przycisk subskrybuj, to jest też bardzo ważne, żeby cię nie ominęły żadne takie fajne materiały wraz z dzwoneczkiem, a my przechodzimy, więc na początku zmienimy sobie hasło. Hasłem, które będę mieć przez odcinek, to jest, uwaga, uwaga, lol jeden dwa trzy. Możecie się zdziwić, no ale to jest bardzo często, częste hasło, które ludzie wpisują, a bardziej to po prostu młodsza strona M S P, czyli nie wiem, siedem lat, osiem lat. Nie wiem, czy wy tak mieliście, ale ja bynajmniej kiedyś wpisywałem hasło lol jeden dwa trzy i to było dla mnie czymś normalnym. Dla mnie teraz to jest takim absurdem, no bo jak można mieć takie hasło proste? No przecież to jest, no po prostu wow. <laughs> Jak ktoś ma te, takie hasło i mu nie zhakowali konta, no to szacun wielki. Więc teraz się zalogujmy. Będziemy przechodzić sobie jakieś parkurki, no bo co mamy robić tak naprawdę, nie ma, nie ma co innego robić oprócz no, czekania i patrzenia, czy ktoś mi się włamie. Ale możemy sobie zakręcić kołem fortuny, więc zakręcimy, zobaczymy, ile nam bilecików wypadnie. Uwaga, uwaga, kręcimy i kręcimy i dobrze, dwadzieścia bilecików, czyli jest to chyba fajny odcinek, znaczy, czyli może mi nikt się nie włamie. Zobaczymy, zobaczymy. Kręcimy sobie jeszcze kolejny raz i co nam wypadnie? I wypadnie piętnaście bilecików, no to razem jest to trzydzieści pięć. A dodatkowo możemy, możemy sobie jeszcze e, piątaczkę e, dokupić. No i mamy naprawdę niezłą e, sumkę, która e, równa się dwieście pięćdziesiąt pięć biletów, więc jest super. Mogę nawet już tak naprawdę kupić sobie te flintloki, e, pistolki, mm, ale szczerze mi się tam nie podoba, już bardziej e, lepiej opłacałoby mi się kupić te pekleksy, które są na pewno ciekawsze niż ta broń, ale oczywiście zbieramy sobie na wszyściutko i potem będzie jakiś wielki odcinek z tego chyba, albo nie, nie wiadomo, nie wiadomo. I wejdziemy sobie jakiś mega trudny dropper, bo w sumie polubiłem dropery ostatnio, bo grałem sobie i naprawdę polubiłem, w sumie fajne są te droperki, nie wiem jak dla was, ale mi się szczerze podobają, znaczy niektóre są ciężkie, ale tak to naprawdę jest bardzo przyjemnie oraz fajnie. Okej, mamy pierwszy kryształ aktywowany, więc jest koksunio, koksunio tutaj pięknie, o kurczę, dobra, no to jest na razie prosto, nie, nie, nie będę was okłamywał, to nie jest jakieś mega trudne. O kurczę, mamy zamieszanie.
Nie wiem, jak ja tego nie, jak to przeżyłem, nie wiem, naprawdę zastanawiam się. Okej, jup, jupi, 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 dupi, dobra, kolejna próba, świetnie, dobra, i dobrze mi idzie, jak na razie chyba. <laughs> Mówiłem, chciałem mówić, że wcale nie zginąłem, ale jednak, no jednak to już się niestety udało i no niestety poległem, poległem, bo już myślałem, że taki dobry jestem, a tam, no tam bardzo... Ale patrzcie, mogę tak naprawdę tutaj tak zrobić. O właśnie, no widzicie, no ja tutaj oszukałem system, dokładnie tak. Dokładnie, Mikalo tutaj oszustek, nieładny, niedobrze. Dobra, aha, tu, o i wiesz, to jest to takie, to, tak, to jest naprawdę bardzo mało miejsca. O, udało się pięknie, mamy kryształ, tu troszkę powariowane. Oho, aha, były tu klucze, a ja o, ja o żadnym nie wiedziałem, no po prostu szkoda gadać. O dobra, niech będzie dropper, bo jest jakiś y, fajny, niemożliwy, o, czyli coś trudniejszego możemy zauważyć, lecimy. O kurczę. Aha, tutaj tak się idzie, dobra. Uuu, rozumiem, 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 wszystko pod kontrolą. W ogóle możecie robić dla mnie dropery, nazywać je Mikalo Dropper, a ja może kiedyś zrobię jakiś osobny odcinek z właśnie waszych droperów, więc możecie robić, yy, bo w ostatnim odcinku, kiedy pokazywałem twarz, yy, to właśnie przechodziłem dropery i chciałem wam o tym powiedzieć, ale niestety chyba zapomniałem. Lecimy, teraz musimy się skupić, bo to jest takie... O, udało się w końcu, Boże, no. Bo ja nie wiem, robiłem taki głupi błąd. Ej, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Co, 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 przepraszam bardzo, ale jak ja mam to zrobić, bo tak troszeczkę nie rozumiem. Ej, na serio, ej, patrzcie, bo tutaj mamy naprawdę wielko, wielki... Kurczę, no nie wiesz, ej, ale to było ciężkie, bo to trzeba tak manewrować, ludziska, tutaj trzeba... Oj, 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 jak ja to przejdę, to normalnie medalista y, ze mnie musi być stworzony, bo, bo, bo nie ma innej opcji. <gasps> Jest, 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 okej, mam żółty klucz, świetnie, świetnie, dobrze jest, dobrze, oh no, oh no. Jest, okej, pięknie, mamy kryształ, świetnie, cudownie, lecimy sobie z tutaj wiatraczkami, tutaj nie mamy droperka, ale wiatraczki też zawsze spoko, zawsze. Oj, oj, źle to zrobiłem, czekaj, czekaj, bo tutaj baleruję, alo, kurczę pieczony, dobra, no, czekaj, kurczę, e, jak mam ten wiatraczek, dobra, idziemy, dobra, tutaj, pięknie, ajajaj, dobra, pięknie, świetnie, świetnie, świetnie. Oj, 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 taśmociągi, niedobrze, niedobrze, kurczę, kurczę pieczony. Oj, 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 dobra, o kurczę, dobra, mamy tutaj, oho, żółty, no, no nie wierzę, żółty, o, aha, a mam czerwony, ale nie mam, no ja nie wierzę, co jest w ogóle, Boże święty.
E, co? Ej, czy, ja, jak? Jak? Dobra, okej. Tego się nie spodziewałem, ja tu przechodziłem parkour i nie mogę w ogóle... Kurczę. Dobra, już ktoś zna moje hasło, więc możliwe, że będzie wchodził kolejny raz. Nie jestem pewien, nie jestem pewien, oby nie. Dobra, poczekam sobie, chyba nic się nie dzieje, więc spoko, ale się boję. Dobra, jeżeli kolejny raz coś takiego się stanie, to naprawdę będę musiał ym, w tempie natychmiastowym zmienić hasło, bo nie wiadomo, co może mi taka osoba zrobić. Yy, więc już no tutaj widać, już ktoś po prostu yy, ogarnął, że niestety, no ktoś już to ogarnął po prostu. Dobra, nie wiem, czy tak naprawdę przechodzi. Może przejdziemy sobie jakiś trudny parkour Mikalo Pyky Pro, bo na odcinku nie było y, trudnych parkourów, więc mogę tak naprawdę to zrobić. Nie przechodziłem y, tego, więc przejdziemy. Lecimy, lecimy z koksem pełnym. Dobra, pyk, tyk, tyk. Okej, do góry, hop, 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 pięknie, mamy żółty kluczyk i lecimy dalej, ciup i siup, siup. Dobra, pięknie, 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 mamy jakieś kwiatuszki. Świetne kwiatuszki, naprawdę cudowne, bo aż zginąłem z wrażenia. Trudno, nie przejmujemy się, lecimy dalej, żółty kluczyk, dobra. Kolejna próba, to jest całkiem proste, tu są te kwiatuszki całkiem problematyczne, albo nie do końca, ale jednak się udało. Teraz mamy schodki, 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 okej, kryształek gotowy i lecimy dalej. Nie no, to takie trudne nie jest, tak szczerze, w sumie mogło być gorsze, a jednak jest takie, takie średnie bym powiedział, ale oczywiście swoją trudność e, ma, oczywiście. I mam kolejny kryształ, nie wiem w sumie po co, skoro to jest bardzo proste, tu były magnesy, ale w sumie ominąłem, więc no średnio, średnio taki, że taki wielki skrót. No i mamy rekordzik dnia, więc lecimy z kolejnym, no bo co, na co mamy czekać, nie mamy na co czekać. O, mamy trudny dropper, Mikalo Pyky Pro, więc zobaczymy. Oj, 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 udało się, pierwszy się udał, ledwo, naprawdę. Ojej, tu mam sufit z lawy, ej, o nie. O kurczę, dobra, udało się, pięknie, pięknie, pięknie. Teraz gdzie mam iść? O, oj, oj, oj. Tutaj jest naprawdę ciężko, bo szczerze tutaj nie mam pojęcia, jak mam tam to zrobić. Oj, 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 nie podoba mi się to. Okej, lecimy, dobra, kolejna. Aha, i teraz tutaj, bo tu jest całkiem banalnie. Cze! Zginąłem i kurczę. Nie wierzę, nie wierzę, że ja to, to tu zrobiłem, nie? Dobra, kurczę, dobra, lecimy. Aha, teraz tutaj na dół. Teraz mi się to uda. Udało się, dobra, świetnie, świetnie. I tutaj jest właśnie problem, bo nie mam pojęcia, jak mam to dobrze. O, może tu, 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 tu! Jezu, udało mi się to zrobić! Jaki koks! Totalny, Boże!
O nie, tutaj kolejna dawka trudnego parkura, bo czemu by nie? Bo... O, no i dzięki za ten kryształ, bo mi ułatwił całą w ogóle wszystko mi ułatwił. No i pięknie, no i meta, no i koks, fajny parkour, oczywiście podobał mi się. Lecimy z kolejnym parkuraczkiem. A, szukamy coś ciekawego, czy może to? No w sumie dosyć trudne, mimo że szalone, no ale dobra, przejdziemy sobie, czemu nie? Aha, oj, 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 dobra, okej, tu chyba się idzie na początku po kluczyk, dokładnie tak, dokładnie tak. Lecimy tyk, tyk i tyk, tyk i tyk, tyk i tyk, tyk, świetnie. Żółty kluczyk mamy, więc cudownie. Hmm. Nie wyszło mi to, no kurczę blaszka. Dlaczego ja tutaj spadłem? No po prostu nie wierzę, to jest... Co? Nie, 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 nie ma opcji, nie ma opcji, nie ludziska, ja kończę odcinek, to jest żart. Nie, to już, to już... To już nawet śmieszne jest, ludziska, ja już idę na M S P, idę zmieniać te hasło w tempie natychmiastowym, bo normalnie, co, coś, ja, ja się boję, nie, dobra, szybko. Kończymy ten odcinek, dziękuję wam za oglądanie, kończymy ten odcinek, mam nadzieję, wam się podobało i ja lecę, bo ja się po prostu boję swoje konto, więc papatki.